Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie. Nie wiem, czy Państwo rozpoznajecie, na pewno nie, bo o tym mało się mówi, mało się wie. Jesteśmy pod Białymstokiem, w miejscowości Słona Woda. Bardzo trudno dostępne miejsce, przejeżdża się przez głuchy las pełny zwierzyny. Przechodzi się taką polaną, tam krzak wiśni taki rośnie, paproci, przepraszam. I mamy po 50 metrach taki oto widok.
No piękny ten Białystok.
Bo to jakaś woda miała być, nie? A
No słona, tak?
słona, bo tu jest, tu fajnie jest, ale powiem ci, kurczę, to taka jakaś taka góra miała być, woda jakaś.
Aha. A zobacz, kościół jaki jest super.
Kościół, ty może za tym kościołem, wiesz?
Nie, mówił, że trzeba przez suchy las. Ale to nie dopytałeś się go? Mogłeś się go dopytać.
Nie, bo to... Nie, bo to wiesz, to w internecie widziałem taki filmik, wiesz?
A w internecie?
Znaczy nie zdążyłem, no wiesz.
A, ja wszystko rzuciłam.
A tu internetu nie mam i...
Rzuciłam i no, miasto jest piękne, ale ten widok, który mi opisywałeś, ta góra.
No nie, no, ale on na pewno gdzieś tu jest, słuchaj, ja obiecuję ci, naprawdę znajdziemy, tylko... Jakbyś zobaczyła suchy las, to mów, to by...
Wiesz co? Słuchaj, zapytajmy się po prostu kogoś, dobra? Przepraszam, czy orientuje się pani, w którą stronę my dojedziemy do Słonej Wody? Słona Woda gdzieś w kierunku chyba granicy z Białorusią ponoć? Aha, okej, dziękuję.
Słona woda. Aha.
No jednak nie wiedzą.
Kurczę, no. No nie wiedzą, ale wiesz co, bo może to nie miejscowa była pani, może ona była turystką.
Mogła powiedzieć.
Hmm.
Pani jest tutaj, tak, w Białegostoku?
A o co chodzi? Tak, znaczy...
Tak, bo my przyjechaliśmy na wycieczkę, znajomi nam polecili takie jedno miejsce, właśnie tutaj pod Białymstokiem, Słona Woda.
Aha. Które?
Słona woda, rezerwat jakiś.
Tak.
O tym nie słyszałam niestety. Nic nie
Tam jakaś
Nie, ale to gdzieś...
pomogę.
plaża nawet podobno jest, takie to podobno takie uzdrowisko jest.
Tak.
Boże, nie wiem, naprawdę nie kojarzę.
Suchy las, to jest przy granicy w ogóle ponoć białoruskiej, a nie, niestety.
Nie kojarzę. Nie pomogę, nic nie kojarzę.
A, no nic, dobra,
Szkoda.
O tym akurat nic nie wiem.
okej, to chodź, chodź do...
Okej.
Jest szansa, że centrum miasta stanie się bardziej różnorodne, a tego właśnie chcą białostoczanie.
Centrum miasta trochę zaczyna się budzić do życia, ale jednak wciąż brakuje lokali gastronomicznych.
Czy brakuje Państwu w centrum jakichś sklepów, restauracji, lokali? Co mogłoby powstać w centrum Białegostoku, żeby się przyjęło i mieszkańcy z tego byli?
Wie pani co, tak mi się wydaje, że może przydałoby się tutaj jakieś takie uzdrowisko, takie, no nie wiem, tak żeby ludzie mogli tam przyjść, poodpoczywać tam, poopalać się, czyli może nawet jakaś plaża, taka sztucznie zaaranżowana, albo naturalna, jeżeli tutaj można wykorzystać jakieś walory terenu.
Jasne. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję. Jesteśmy w Dyrekcji Lasów Państwowych. Zaraz się dowiemy wszystkiego. Dzień dobry, ja do pana dyrektora. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przepraszam.
Czy mogę służyć?
Wie pan co, jest taka sprawa. Przyjechałem z żoną na wakacje, bo tutaj w internetach taki widzieliśmy filmik, że tu taki rezerwat jest. Nie wiem, tam wie pan taka...
Jest dużo rezerwatów.
Tak, a to wie pan, bo to jest takie charakterystyczne, to jest taka plaża, taka góra, takie letniskowe miejsce. To Słona Woda to się nazywa.
Są...
I to za głuchy las, o, głuchy las.
Panie, toż to niedźwiedzie same tam. Żubry.
Ale to jak ten, za tymi niedźwiedziami, bo to podobno tam przez las się przechodzi, kawałek, tam taka paproć jest.
Nie. Nie. A skąd pan jest?
No z Warszawy, ale...
A nie, to panu nie dam rady wytłumaczyć. Pokażę panu na mapie.
Aha.
Teraz, tak?
A, to mapa Polski.
O, tak jest dobrze. No, nie no.
Nie, a, mapa lasu, dobra, okej.
Tak, tu widzi pan, tu mamy Czechosłowację, już nie istnieje dla pewności.
Aha.
Tak, chciałbym to zaznaczyć. Tu mamy Białystok.
Aha, i to jest...
Niestety musi pan, przyjechał pan z Warszawy, to musi pan się rzucić na Białowieżę.
Tak. Aha, na Białowieżę, żeby później Białystok.
No, pan, nie, no, w Białowieży zapyta pan o Romka Wasiluka, okej?
Aha. Aha, Romka Wasiluka, aha.
No, Romek, on panu powie, gdzie skręcić, tak, tak.
I on będzie wiedział. Aha, dobrze.
Ale wie pan co, ja bym nie jechał, bo tam lodowiec już stoi.
Aha.
Ja nie wiem, to pan jakieś spóźnione informacje pan ma.
Nie, to takie letnisko, nie? To...
Letnisko?
Aha. No nic, dobra, to ja...
Chyba bania fińska.
Pan Wasiluk, tak?
Tak.
Dobra, okej.
Romek.
Dobra, dziękuję pięknie. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
Czekaj, nie ten pas, to trzeba chyba... O, tutaj jest... Aj, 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 aj. Patrz jaki korek, to ja myślę, że oni wszyscy jadą, wiesz, na to uzdrowisko.
Ale patrz, nie chcą powiedzieć, gdzie jest.
No nie chcą powiedzieć.
Na pewno wiedzą.
Wiedzą, miejscowi to wiedzą, tylko to wiesz, no nie powiedzą ci rejestracja z Warszawy, no to wiesz, to
Wiesz co, żeby po prostu być takim chamskim.
nieuprzejme. Tam nawet jest właśnie jakaś woda, można tam się poopalać.
Suchy las,
Supraśl.
Supraśl, ale to może o to chodzić?
Podobno jest takie mało znane miejsce, że to się nie mówi za bardzo o tym, ale tam miejscowi wiedzą podobno.
Tak, i właśnie usłyszeliśmy, tak, usłyszeliśmy.
Tylko koło kościółka jest święta woda za Wasilkowem, ale to...
A może to święta woda?
A może święta woda może?
A nie słona.
A nie słona woda.
A to może święta woda, widzi pan.
A to może...
No to może to ten. No nic.
Tam góra, to, albo tam chyba nawet faktycznie jest jakiś tam wzgórek taki, coś takiego jest.
Tak, no to jest.
Wzgórek Krzyży, no taki
A, woda.
A, czyli święta woda, nie słona.
Wasilkowem na Czarnym Białostockim.
No tak, tak. No to jakieś przeoczenie tam było.
To ktoś...
Dobra, okej.
<laughs> To dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Mieszka to gdzieś tu na pewno jest.
O, jest pewien?
Mówił, że za krzakami.
A, kurczę.
Widzisz paproć?
Cholera, tak!
И буксуем в глине от такой работы закипает кровь. Еду я в солярий и по магазинам разные заботы, но одна любовь.